Dzisiaj mamy Xboxa trzysta sześćdziesiąt. Problem jest taki, że nie wysuwa nam w ogóle płyty. Rozkręciliśmy to całe. No i mamy cały problem. Tutaj akurat nam już przyszła, to jest gumka od napędu. Tak, przełożę jedno koło drugiego, żeby było widać. Jak widać, stara gumka jest naciągnięta, dlatego jak się rusza silnik, niestety nie wysuwa. Nowa gumka jest nowa, także będziemy ją teraz montować. Napęd mamy już całe złożony. Teraz będziemy składać całe, całą gierkę, także te wszystkie plastiki, to wszystko składamy. No i tak mamy całe wyskładane, robimy próbę. Zobaczymy, czy wysadza nam płytę. Jak widać, działa poprawnie. Jeszcze raz. No i tyle. Mamy naprawione.